Doniesienia w sprawie Grażyny Torbickiej potwierdziły się w sobotę. Klasa, uroda, profesjonalizm. Grażyna Torbicka od lat cieszy się dużą sympatią w naszym kraju. Dziennikarka przez dekady działalności zdążyła zapracować sobie na miano rzetelnej i profesjonalnej. Jej charyzmę i umiejętności doceniają nie tylko fani, ale również ludzie z branży. Zachwytu nad sześćdziesięciosześciolatką nie kryje także związana z Melo Radiem Aleksandra Wasilewska. Zaskakujące wieści w sprawie Grażyny Torbickiej to jednak nie były plotki. Nie ma wątpliwości, że Grażyna Torbicka jest dziś jedną z najlepiej rozpoznawalnych dziennikarek w naszym kraju. sześćdziesięciosześciolatka jest obecna w rodzimym showbiznesie od wielu dekad i nieustannie cieszy się szacunkiem i sympatią. Prezenterka szczególnie mocno upodobała sobie branżę filmową i dziś spokojnie można ją nazwać ekspertką w tej dziedzinie. Dziennikarka często zapraszana jest na branżowe wydarzenia, a jej umiejętności konferansjerskie i profesjonalizm sprawiają, że świetnie radzi sobie z prowadzeniem festiwali. Na wydarzeniach gwiazda chętnie pozuje do zdjęć. Wspólną fotografią pochwaliła się ostatnio Aleksandra Wasilewska, reporterka związana z Melo Radio. Nowe wieści w sprawie Grażyny Torbickiej nie pozostawiają wątpliwości. Kto zna mnie bliżej, ten wie, że od lat pozostaję w zachwycie nad Grażyną Torbicką. Myślę, że wielu z nas mogłoby opisać na szybko panią Grażynę w trzech słowach. Klasa, uroda, profesjonalizm, czytamy w mediach społecznościowych. Wielka radość po spotkaniu z Grażyną Torbicką. Uwielbiam. Dziennikarka stacji radiowej często pojawia się na show biznesowych wydarzeniach, także tych związanych z branżą filmową. To z kolei sprawia, że ma możliwość spotkania na żywo wielu znanych postaci. Mam tę przyjemność, że mogłam kilkakrotnie porozmawiać z nią, Grażyną Torbicką, przyp. Redaktor, podczas festiwalu Off Camera, gdzie przez lata pani Grażyna prowadziła jedno z wydarzeń specjalnych. Nieco starsze pokolenie łączy Torbicką z autorskim programem Kocham Kino, inni z festiwalem Dwa Brzegi, a reprezentanci najmłodszej generacji pewnie z marką L'Oreal, której Torbicka pozostaje twarzą od dobrych kilku lat, chociaż liczę, że jednak tak nie jest.
Grażyna Torbicka jest także prowadzącą cotygodniowej audycji Kocham Cię Kino na antenie mojego pracodawcy, czyli Radia Z. Uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam. Czytamy. Spotkanie z idolką to ważne wydarzenie. Nic więc dziwnego, że pod wspólnym zdjęciem Wasilewskiej i Torbickiej pojawiły się komentarze z gratulacjami.